Zagrałem bo jestem po RPG.
Siema, siema, z tej strony McKwadrat i witam was w 8BitMMO. Ej, stare Xbit. Okej, więc co tu piszę? Welcome to 8BitMMO. Witam w 8BitMMO. Jak widzisz, możesz nacisnąć E, tu, do używania rzeczy. Używasz ich na tabliczkach. Teraz użyj ich na drzwiach po prawej. Okej. Okej, dalej. To jest moja kuchnia. No i nie możesz mówić, ponieważ nie mam żadnych. Okej. Nie wiem. Good, dobra robota. Przetrwałeś <laughs> świetną i wyczerpującą podróż do mojej kuchni. Teraz na pewno będziesz prawdziwym bohaterem. Dobra, teraz wyjdź. Nie wiem, co to miało być. Teleporter! Spacebar. A. Masa. S D. Gin, gin, gin. Straciłem jedno HP. Jest. Not bad. Kill. Kurde. Znowu straciłem jedno HP. Myślę, że już starczy. God! Jeszcze jeden. A, no, no. Kill! Okay, nice work. No. You must talk to Robbie. O, fajnie. Można zbliżyć. Oh, wow, you survived. I didn't expect that. And now you want a reward? Very well, I will give you a picture of hot dog! You don't want it? Oh, no, it's cool. If you don't want it. Now, you for your escape. Use the teleport on the right. Get close to the blue thing on the right and press E. And then jump into the pit. Yes, seriously. Nie wierzę ci. Uuu.
Faktycznie. Jej, wreszcie! Wreszcie normalni ludzie. Never mind. Jakoś szybciej chodzę potem. Lol, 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 lol. You actually jumped in the pit. I never forgot your activity. Great work. No, you're stuck. Game over. Bad end. Nah, I'm just kidding. And you get stuck, click menu respawn route. It's good to know the command. Because other heroes often tend to build traps like this, because they are all the shit. Menu respawn. O, to nie wiedziałem, że można tutaj coś budować. Dobrze. Oh, good job, you're awesome. Now go away. Okay. Oh, just window. Serious zombie brains. Yeah, you're looking for Manchester work. Everyone, those days coming by just to get some contracts. What do I look like in office? You know, there was a time I was quite a looker. I was even a music video. I can't say which one. But let's just say it was thrilling. Get it? No? Puff. Zombie brains. Go for God and slay 70 layers cats. And then come. Okay, wiem. So let's go. Gdzie są te roby? To jest. No nie, zabierają nam wszystko. Nie. Jest! Gin, gin. Okej. Okay. O, co za drzwi? <laughs> Okej. Gin. Dwa, umarłem. Umarłem, te koty mnie zabiły. Jak?
Dobra, fajna gra. Muszę przyznać, że może być. Lol, ale ja jeszcze gram na hita. One są takie łatwe, a ja padłem. Dziwne. Nice, quest complete. So get the fuck out of here. Kurde, to wszystko. Okay, get the fuck out of here, man. A. Good work! What? A reward? Hard work is our reward. Okay, fine. Here's 8 gold and dużo XP. Once! Never mind. English? Oh, okay. Hello there. You want to learn architect? You came to the right place. Here, my middle name is Architecture. Actually, no, that's a lie. My middle name is there. But my last name is... I'm not sure if you fully understanding all the symbols on my character. See, I'm Dragon and I'm an architect. So, whatever, never mind. If you want to thoroughly understand architecture, you have to have two key skills. Putting stuff down and picking stuff up. True, small, what? Putting stuff down and picking it up. That's the key. To drop stuff, open your inventory, click the item to make it the active item. Then check drop active at the bottom right. Then click where you want to. Blocks, go for, okay, copy. Okay, so where am I? Menu, inventory. Oh. Okej, już. Zbagowało mi się, okej. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Get gold.
Get gold. Więc takie coś to ja nie chcę. Map. No, give me a map. What the fuck? Okej, zaraz wracam. Okej, już jestem, już co nieco połapałem i idziemy dalej. No nie, muszę mieć drugi level, ale ja nie chcę mieć drugiego levela. Dobra, idę tutaj podekspić. Poczekajcie chwilę. Okej, już jestem. Ktoś wszedł do mojego pokoju. Dum, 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 gin, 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 gin. Ale jestem co dobry, nie ma co. Gin, gin. Jestem przeepicki w walce. Gin, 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 gin. I co, i co? Straciłem dopiero 1 HP. Gin, gin, gin. Muszę mieć drugi level, żeby wyjść. Myślę, że już niedługo go nabiję. Patrzcie, wystarczy tylko wchodzić w nie i bić. Bić, proszę bardzo, one wam nic nie zrobią. No chyba, że wejdziecie w całą grupę. Wtedy nie ręczę za siebie. Ach, wtedy nie ręczę za ten sposób, sorry. Dum, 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 dum. Giń. A, już oberwałem. Już dwa poszło. Poszło się. Giń. Ja wiem, ja już kapuję, po prostu. Ja kapuję, o co chodzi. Nie można po prostu do nich podchodzić, kiedy one mają wystawione pazury, inaczej się deda. O, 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 o. O, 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 trzeba obserwować, jak mają pazury, nie ma. Nie ma, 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 nie ma. Kurde, padnij. Padnij, kocie. Jak znowu padnę, to się zdenerwuję. W ogóle ciekawy jestem. W ogóle, jeżeli szukacie takich gier, to jest na Steamie, dla waszej wiadomości. Można sobie ściągnąć na Steamie. No nie ściągało mi się zbytnio długo. A jeżeli szukacie jeszcze takiej gry, znam taką jedną fajną Polska Online. Właśnie. Dosyć fajna. O god, nieźle mi idzie. I można też nią fajnie się pobawić z kolegami. Giń, kocie! Giń! Ten się zbagował. Zdecydowanie. Okej, już niedługo drugi poziom! Podać wszyscy. Dum, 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 dum. O, już 12 minuty nagrywam. Fa, padłem! Gin, kotku.
Giń. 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 Oh fuck. Okej, to dokończę dobienie drugiego levela i the end of this part! Padnij, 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 padnij. Kurde, ja na początku myślałem, że wcale nie rozgryzę, jak one biją. No, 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 już prawie. Już prawie drugi level. Gimme. Gimme. Level up! New item in shop. Shop. Household. Dungeon stuff. Weapon. Weapons open. Ooh. One damage. Ooh. Ile mam złota? Ile mam złota? Jestem ciekaw. Menu. P, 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 P. Skąd ja wiedzieć, ile mam złota? Trudno. Never mind. Idę, wracam i żegnam się z wami. Cześć, do drugiego odcinka.